Czytamy tutaj, że gdy przyszła, przyszły dni trudne i był głód, była susza, Bóg posłał proroka Eliasza nad potok Kerit i obiecał, że tam będzie się o niego troszczył. A po jakimś czasie, gdy już wody zabrakło w potoku, Bóg posłał go do Sarepty Sydońskiej. I była tam uboga wdowa w tej Sarepcie Sydońskiej. I myślę, że ona by umarła wraz z synem, gdyby ona nie udzieliła wsparcia dla Eliasza, dzieląc się z nim tym, co ma, tym, co posiadała. A więc Bóg, posyłając do niej Eliasza, on nie oczekiwał tak naprawdę, że ona mu pomoże i będzie go karmić. Bo ona tak naprawdę niewiele miała, a w rzeczywistości ona nie miała czym go karmić. Miała tylko, jest napisane, garść mąki w dzbanie i nieco oliwy w kance. Nieco oliwy. To nie jest dużo, nieco. I miała garść, ja, ja myślę, to jest chyba trochę więcej niż garść, ale miała trochę. Mogła to chronić, mogła, mogła to traktować jak swój największy skarb. Ale Bóg posyła do niej Eliasza i prosi ją o, to, o tym, żeby ona podzieliła się z tym, co ma, z tym, który jest w potrzebie, a tym w potrzebie wtedy był Eliasz. A więc Bóg, posyłając Eliasza do wdowy, chciał tak naprawdę zatroszczyć się nie o Eliasza, ale o wdowę. Bóg, posyłając tych Ukraińców do nas, tak naprawdę nie tylko się troszczy o tych Ukraińców, ale chce zatroszczyć się o nas, Polaków. Bo kiedy my okażemy im miłość i zatroszczymy się o nich, Bóg mówi, poślę legiony moich aniołów i Jezus stanie wokół was, przed wami, za wami, przykryje was swoją świętą krwią i nic diabeł ani Putin nie będzie mógł nam zrobić. Nie powinienem się emocjonować, po prostu powinno być bardziej spokojny. A więc Bóg oczekiwał, że ona zaufa mu i okaże posłuszeństwo Jego słowu i że zacznie działać w wierze, czyniąc dobrze, a nie czekając tylko na pomoc z nieba albo na gwiazdkę z nieba.
A więc popatrzmy teraz na tą historię. Ona jest dość ciekawa. Więc Bóg posyła, może przeczytamy teraz tutaj dziesiąty werset, siedemnasty rozdział. Eliasz wyruszył zatem do Sarepty, a gdy wchodził do bramy miasta, oto pewna kobieta wdowa zbierała tam kawałki drewna. Zawołał więc do niej, przynieś mi proszę trochę wody w jakimś naczyniu. Chciałbym się napić. A gdy szła, aby naczerpać wody, zawołał za nią, e, niewiasto, przynieś mi też proszę kawałek chleba. Lecz ona odpowiedziała, <laughs> jak żyje Pan, twój Bóg. Myślę, że on był znanym człowiekiem, Eliasz. Nic jeszcze nie upiekłam. Mam tylko garść mąki w dzbanie. No, miała, myślę, że nawet mniej niż tutaj. I ona mówi, i nieco oliwy w kance. Właśnie zbieram parę jakichś patyków, żeby przyrządzić coś dla siebie i mojego syna, a gdy to zjemy, to przyjdzie nam umrzeć. Dobre wyznanie. Jak już to zjemy, to finish, bo to już jest końcówka. I już w makro nie, nie ma co kupić. W sklepach puchy. O, pastorze, ty nas straszysz? Nie. Gdzież tam? Ale tam po drugiej stronie są puchy. U nas nie, ale tam po drugiej stronie są puchy. Tam są wdowy i dzieci, i sieroty, i starsi, którzy są głodni. I ci, którzy walczą, też są głodni. A więc sorry, ale myślę, że dobrze byłoby się z nimi podzielić tym trochę, które mamy. Moje pytanie jest takie. Czy ona miała pokój, gdy piekła placek dla Eliasza? Z, z tej, z tej, tej resztki. Piekła placek dla Eliasza. Ja sobie wyobrażam to. Wybaczcie, trochę może się nabrudzi. Więc ona bierze tą mąkę, bierze trochę oliwy. To jest z Włoch. Sorry, wybacz kochanie, ale takie czasy, że trzeba po prostu tą oliwą się podzielić. No i robimy sobie coś z tego. Dobra, na tym skończymy. Tam mam chusteczkę, jakbyś mogła... Okej, okay, dzięki. A więc ona upiekła ten placek. Zrobiła to. Ja myślę, że jej ręce drżały, kiedy ona ugniatała. Ona nie czuła się komfortowo. A więc moim przekonaniem jest to, że ona nie miała pokoju, kiedy piekła placek dla Eliasza. Zgodzisz się ze mną?
Ona poddała samą siebie próbie, czy trwa w wierze w tym momencie, kiedy to robiła. I dopiero gdy przeszła tą próbę, wtedy miała pokój. Nie przed próbą miała pokój. Dopiero kiedy przeszła zwycięsko przez tą próbą, wtedy miała pokój. Wiesz dlaczego? Bo wtedy już wiedziała, że Bóg jest z nią, że Chrystus jest z nią, że Bóg działa, że Bóg czyni cuda, że On pomnożył teraz i ta dopiero co wysypała, a teraz mamy, mamy pełny, pełny dzban mąki. Dopiero co wylała trochę oliwy, a ma pełny kanwę oliwy. Wtedy dopiero wiedziała, że Bóg jest z nią. Nie przed próbą, ale po próbie. Albo w trakcie próby. Gdy wiesz, że Chrystus jest w tobie, to wtedy Jego pokój też jest w tobie. Nie wiem, czy wiecie, że Jezus został przez proroka Izajasza nazwany księciem pokoju? Nazwą go cudownym doradcą, Bogiem mocnym i księciem pokoju. Wielu ludzi dzisiaj boi się, że ich mąka w garnku i oliwa w dzbanie się skończy. Tu, na tym miejscu są ludzie, którzy boją się, że mąka w dzbanie i oliwa w, w kanwie się skończy. Ale moje pytanie jest takie, czy Bóg nie troszczy się o ptaki niebieskie, o lilie? Czy Jezus tego nie obiecał, że zatroszczy się o nas? Więc jeżeli Bóg troszczył się o Eliasza nad potokiem Kerit, dał mu wodę i kruki przynosiły mu codziennie mięso i chleb, to był cud. W tym czasie był Eliasz na diecie keto. Miał mięsko. Ale potem woda się skończyła, kruki przestały przynosić i Bóg go posyła do Sarepty Sydońskiej i wtedy Bóg zmienia mu dietę na taką bardziej glutenową. Widzisz, ciekawe jest to, że Bóg to zrobił w, w Sarepcie Sydońskiej, w mieście, skąd pochodziła Izabel, spraw, sprawczyni całego tego nieszczęścia i zamieszania w Izraelu. To jest dopiero niesamowite. Bóg ma poczucie humoru. Posyła go do Sydonu, skąd pochodziła Izabel. Nie, nie uważacie, to jest śmieszne? Coś się wydarzy po drugiej stronie, skąd pochodzi całe to nieszczęście i Putin, co wpłynie na zmianę tej sytuacji. Będę w tym tygodniu razem z Asią przekazywał słowo i ja mam słowo, które wierzę, że jest prorocze o tym, co się dzieje dzisiaj. Nie wiem kiedy, bo my musimy znaleźć jakąś wolną chwilę. Nie będziemy to robili w studio, będziemy to nagrywali na telefonie i chcemy przekazywać na bieżąco słowo, które Bóg mówi do nas o tej sytuacji, o tym, co się dzieje. Obserwuj Facebooka Shoreline, obserwuj YouTube'a Shoreline i będziesz mógł posłuchać o tym, co Bóg do nas mówi. Może to też cię jakoś zachęci. Więc zachęcamy do tego.
Widzisz, pomnożenie mąki oliwy tak naprawdę zależało od jednej rzeczy. Od zaufania Bogu. Twoje powodzenie i to, że przejdziesz przez to zwycięsko w pokoju, zależy od jednej rzeczy, że zaufasz Bogu. Widzisz, zaufanie Bogu, wiara, ona nie wyraża się, nie wyraża się nigdy biernością, czekaniem na swoją gwiazdkę z nieba, tak jak powiedziałem, ale wiara zawsze wyraża się działaniem. Wiara działa, wiara jest czynna w miłości. To jest prawdziwa wiara. Wiara dopiero wtedy jest aktywowana, kiedy jest czynna w miłości, kiedy jest praktykowana. Więc mam przekonanie, że Bóg dzisiaj wzywa dzisiaj nie tylko nasz Kościół Shoreline, ale Kościół w Polsce do działania w wierze. Bo kto umie dobrze czynić, a nie czyni, ten grzeszy. Bóg nie może natomiast działać w życiu tych, którzy grzeszą biernością. Halo. Bóg nie może działać w życiu tych, którzy grzeszą biernością. Bo to dało przyzwolenie Hitlerowi kiedyś, żeby niszczył Europę. Ale my nie damy przyzwolenia tym razem kolejnemu duchowi, takiemu jak Hitler i Stalin, aby niszczył Europę, ale my powstaniemy w jedności i staniemy przeciwko temu duchowi i zwyciężymy w imię Pana. Więc kończąc, bo już jest czas coś z tym ciastem zrobić, bo ta oliwa już wycieka. Bóg może działać, jeszcze raz chcę na, na tym zakończyć. Bóg może działać w życiu tych, którzy mają wiarę czynną w miłości, w miłości i w czynieniu dobra. Bóg może działać i udzielić pokoju tym, którzy mają wiarę, która jest czynna w miłości i w czynieniu dobra. A teraz powstańmy, będziemy modlili się o pokój, aby Bóg wlał go teraz i abyś mógł podjąć właściwe decyzje. Chcę modlić się o tych, o tych, którzy nie mają pokoju z tego powodu, że są na pierwszym poziomie wiary, że tylko wierzyli dotąd, że Bóg istnieje, ale Jezus nie był ich Panem i nie przyjęli Go jako swojego Pana i Zbawiciela. I dzisiaj chcę Ci powiedzieć, On jest bardzo realny. Ja mam wiele cudów, wiele historii, wiele świadectw z mojego życia, z mojej rodziny, z tego kościoła. Jezus jest realny. On wysłuchuje naszych modlitw. Ale najpiękniejsza z modlitw, jaką możesz się pomodlić, to modlitwa, w której powiesz: Jezu, wybacz mi moje grzechy. Wybacz mi, że chodziłem własnymi drogami i nie uznawałem Ciebie jako swojego Pana i Zbawiciela. Dzisiaj przepraszam Cię za to i decyduję się w moim sercu, aby przyjąć Ciebie jako swojego Pana i Zbawiciela. Oddać Ci moje życie, moją przyszłość moją rodzinę i całe moje życie. Potrzebuję Twojego pokoju. Przyjdź do mojego serca jako Pan i wlej teraz Twój pokój do mojego życia. Kiedy przyjmiesz Jezusa, to On zamieszka w Twoim sercu, a On jest Bogiem pokoju. I Jego pokój przez relację z Nim, który będziesz rozwijał, On pomoże Ci przejść zwycięsko przez ten czas. Kto z Was dzisiaj na tym miejscu chce przyjąć Jezusa jako swojego Pana i Zbawiciela? Kto z Was przed kamerą, czy przed ekranem swojego telewizora, czy, czy telefonu chce przyjąć Jezusa? Jeśli tak, to podnieś rękę. Chcę zobaczyć, czy jest ktoś, kto chce dzisiaj przyjąć Jezusa? Szybciutko, szybciutko. Chcę się modlić z wami. Ok? Kto jeszcze? Kto jeszcze? Dobrze, pomodlę się też z tymi, którzy nas oglądają. Powtarzaj za mną słowa tej modlitwy. Wierzę, że to słowo dotrze do wielu ludzi i będziesz mógł przyjąć Jezusa jako Pana. Ci z was, którzy należycie do Jezusa, już na nowo narodziliście się i przyjęliście Jezusa jako Pana, też możesz się modlić i na nowo powierzyć siebie Bogu, aby On mógł cię używać, prowadzić i wypełnić swoim pokojem. Więc to jest ostatnia modlitwa. Po tej modlitwie mówimy amen i będziemy mieli wspaniały tydzień i wspaniałą niedzielę. Ojcze w niebie, powtarzaj ze mną, Ojcze w niebie, dziękuję Ci za Twojego Syna Jezusa. Dziękuję Ci, że Jezus opuścił niebo i przyszedł na ziemię, aby stać się cudownym doradcą, Bogiem mocnym i Księciem pokoju. Dzisiaj przyjmuję Ciebie jako swojego Pana i Zbawiciela, jako Księcia pokoju. I proszę Ciebie teraz, wybacz mi wszystkie moje grzechy. Wybacz mi moją nieprawość, moją letność. Chcę żyć w relacji z Tobą. Dlatego przyjmuję teraz Ciebie jako Pana i Zbawiciela. Oddaję Ci moje życie i dziękuję Ci, że mi przebaczasz. A teraz napełnij mnie Twoim pokojem i bądź ze mną w każdym dniu i w tych czasach, w których żyjemy obecnie. Ale również chcę być z Tobą na wieki jako moim Zbawicielem. Amen.